Że jesteś szczęśliwa, bo możesz żyć tak, jak chcesz. I teraz ja zamierzam żyć tak, jak ja chcę. Jasne. Być może na jakiś czas będę się musiał odsunąć od rodziców. Pewnie rzucę medycynę. Wyprowadzę się. Nie wiem. Najważniejsze jest to, że chcę robić zdjęcia.
Maciek, przecież robisz!
Ale się chcę temu poświęcić.
A z czego będziesz żył?
Nie wiem, pomyślę.
Świetnie. Życzę powodzenia.
Wiesz co, sister? Ciężko da się coś dogadać, jeżeli cały czas będziesz mnie traktowała jak młodszego braciszka, którego trzeba wyprowadzić za rękę.
Maciek, wcale cię tak nie traktuję. Ale nie myśl, że przyklasnę czemuś, co uważam za dziecinady. Braciszku, jest mi strasznie przykro, mogę sobie tylko wyobrażać, co teraz przeżywasz. Ale to nie jest moja wina, że ci się nie udało. Ani moja, ani rodziców, ani nikogo innego. Nie obarczaj całego świata winą za swoje niepowodzenia.
Co ty na to?
Dlaczego akurat teraz przyjechałaś?
Bo dopiero teraz mogłam się starać o pozwolenie. Czułam, że muszę przyjechać.
Miałaś sny?
Poza tym zrobiła mi się jakaś dziwna brodawka na skórze. Byłam u lekarza. Mówił, że trzeba to wyciąć.
Tego brakowało mi.
Pokaż.
Później wolałabym to zrobić tutaj. Jakoś nie mam zaufania do tamtych lekarzy. Poza tym tam wszystko jest znacznie droższe. Będę miała prośbę, żebyś się zorientował.
Jasne. Nie ma sprawy.
Dzięki. Mam nadzieję, że to nic groźnego.
Zobaczysz, wszystko będzie dobrze.
Maciek, mama mówiła, że masz kogoś?
Czy ja wiem, czy mam?
No ale spotykasz się z kimś, tak?
Tak.
Nie chcesz teraz pobyć sam?
Nie wiem.
Boimy się samotności.
Wiesz co? Ja pójdę do ojca.
No, dobra. Zaraz tam przyjdę.
No.
Rodzina to kanał, co?
Jest co?
Nawet na zdjęciach nie najlepiej się wychodzi.
Stary, odpierdol się.
Czego chcesz?
Niczego. Fajna dupa ta twoja siostra.
Jeszcze raz tak o niej powiesz i ci jebnę!
Wiem, i co z tego?
Nic. Tylko tak mówię. Jakby jej się nudziła, to mogę się nią zaopiekować.
Kurwa, nie wytrzymam.
Dam sobie radę.
Tylko tak proponuję.
A co ty tu właściwie robisz?
A wiesz, strzygam trawkę w ogrodzie, czyszczę basen. Takie tam. Słyszałem, że z żonką się rozwodzisz. Przykra sprawa. Ale tak to jest. Wszystkie baby to kurwy.
Dlaczego? Chcę wiedzieć, dlaczego mam do tego prawo!
Beata, już ci mówiłem. Bardzo się różnimy.
To nie jest żaden powód!
Właśnie, że kurwa jest!
Na miłość boską, to normalne, że się różnimy. Wszyscy ludzie się różnią.
Ale my jesteśmy jak z dwóch różnych światów, nie widzisz tego?
Ty tak uważasz. Dlaczego nie chcesz o tym rozmawiać, pracować nad tym? Na tym polega małżeństwo.
Nie mów mi, na czym polega małżeństwo.
A ty po pierwszej kłótni mówisz mi, że się wyprowadzasz?
To nic nie da.
Skąd wiesz?
Wiem, po prostu wiem.
Po prostu nie chcesz.
Nie chcę.
Masz jakąś kobietę?
Pewnie, że mam.
Nie.
Przyznaj się.
Nie, to nie o to chodzi.
Nie wierzę ci. Masz jakąś kobietę, czuję to.
Bardzo słusznie.
Nie.
To o co chodzi?
Już ci mówiłem. Po prostu bardzo się różnimy.
I tak nagle to zrozumiałeś? Oświeciło cię? Po 5 latach małżeństwa?
Dobrze, że nie po 40.
Od kiedy przestałeś mnie kochać? Ile to już trwa?
Nie wiem. Rok, może półtora. Beata, nie kłóćmy się. Rozstajmy się jak normalni ludzie. Słuchaj, naprawdę. To nie jest tak, że jest taki obojętna. Zależy mi na tym, żeby wszystko było w porządku. Nie wiem. Może kiedyś będziemy mogli zostać przyjaciółmi.
Przyjaciółmi? Zmarnowałeś mi życie.
I vice versa.
Co ja mam teraz zrobić? Przysięgałeś przed Bogiem, że będziesz ze mną do śmierci. Skłamałeś.
Ale to, co robimy od 5 lat, to kłamstwo.
Dlatego, że nie chciałam ci wziąć kutasa do ust, tak?
Beata, przestań!
Jesteś tchórzem, pieprzonym tchórzem i skurwysynem. Nienawidzę cię!
No, nie poszło nawet tak najgorzej.
Co robisz?
Muszę już iść.
Dlaczego?
Maciek, ojciec bardzo źle się czuje!
Już idę.
Maciek!
Już idę!
Już idę! Gdzie musisz iść?
Wyjeżdżam.
Wyjeżdżasz? Gdzie?
Do Berlina.
Po co?
Ale...
Na studia doktoranckie.
Kiedy?
Wieczorem mam pociąg.
Mogę cię odprowadzić?
Nie trzeba.
Wiesz już, ile cię nie będzie?
Studia trwają 3 lata.
To... Kiedy mogę do ciebie przyjechać?
Chcesz do mnie przyjechać?
No, jasne, nie wiem. Wiesz, gdzie gdzieś mieszkać? Masz adres?
Będę mieszkała u swojego narzeczonego.
U kogo?
Narzeczonego. Pogodziliśmy się niedawno.
Ja myślałem, że
Jesteśmy ze sobą od 7 lat. Niełatwo coś takiego skończyć.
niełatwo coś takiego skończyć.
A co tam u ciebie?
Wszystko w porządku.
Wyprowadziłeś się od żony?
Tak.
No tak.
Nie żałujesz?
Nie.
Nie.
To dobrze. Napiszę do ciebie.
No.
Co ty wyprawiasz?
Co?
Co?
Maciek, co ty do cholery wyprawiasz?
A temu znowu kurwa o co chodzi?
W jakim sensie?
Jakaś dupa zawróciła ci w głowie, a ty chcesz się od razu rozwodzić?
Nie chcę się od razu rozwodzić.
Co ty jesteś dziecko? Ile ty masz lat?
Kurwa, nie wytrzymam, no.
Synu, masz 30 lat! Wiem, ile mam lat.
Wiem, ile mam lat.
To zacznij nareszcie myśleć.
No dziękuję bardzo za radę. Zapiszę sobie w kalendarzyku.
Czy ja mówię, że u nas z matką zawsze było różowo? Mówię ci tak?
Tato, ale to nie o to chodzi.
Maciej, ja wiem, o co chodzi. Synu, czas zacząć być trochę odpowiedzialnym, ale nie trać głowy dla pierwszej lepszej.
Nie mów tak o niej.
To nie jest pierwsza lepsza.
Ja w twoim wieku miałem już specjalizację, dwójkę dzieci, dom, wiedziałem, czego w życiu chcę.
Ja też wiem, czego...
Ciekawe, czego chciałeś?
Co ci jest, tato?
Jezu.
Co ci jest, tato?
Kurwa, co mu jest?
Tato, co ci jest? Tato! Tato!
Kurwa, rób coś, jesteś lekarzem!
Co się stało? Tato!
Maciek, ratuj go!
Bogdan, dzwoń po pogotowie szybko!
No, pokaż teraz, co potrafisz.
Ratuj go!